Would you be my? Is the done, the done, done? I still got a lot of shit to learn.
Ohayo ziemniaczki, dzisiaj będziemy grać w Movie Star Planet. Um, ogólnie mam nowy program do nagrywania głosu, dźwięku i ekranu. I z tego co wiem, to znajdę sobie jeszcze, wykupię sobie program do montażu i filmiki będą możliwe całkowicie bez napisów. W ogóle nagrywam to actionem. M, tak, dobra. To ja się loguję. Kurczę, zapomniałam hasła. A, już mi się przypomniało. Dobra. Dobra, gdy już pisałam hasło, to się loguję. Dobra. Jesteśmy już na koncie. Zakręćmy kołami fortuny. Jeszcze raz sprawdzę, czy się wszyscy, cały głos nagrywa, żeby później nie było, że na przykład nie ma głosu. Um. Dobra, spoko. Loko. W ogóle ja już się coraz taka bardziej lepsza robię w ogóle. Będę się dzisiaj uczyć zrobienia miniaturek, więc myślę, że do tego filmiku będzie miniaturka. Ogólnie mam też mikrofon i ogólnie to nie jest O B S. Bo, jaki O B S? Kurde, Discord. To jest zwykły, zwykły dobry mikrofon. Niestety bez podstawki, co mi utrudnia znacznie e, e, czy nie nagrywaniem głosu. Więc, więc za bardzo, więc trudno mi się dosyć nagrywa. Ale wymyśliłam patent, że będę trzymać sobie brodą. E, tak, mam nadzieję, że dobrze mówię i że nie jest za cicho, tu się nagrywa, jak widzicie. Dobra, to piszę, że nagrywam teraz w statusie.
Ogólnie nie zapominajcie o hashtagu, który teraz będzie pokazany na filmie. Ogólnie hashtag oznacza Wojfik T V, czyli W T. W T, inaczej. Instele. O Boże. Nie, reklama chamska. Dobra. To my dzisiaj będziemy otwierać skarbonkę. Japman. I ogólnie będzie losu na pozdro, więc powiedzmy zostawić pod tym komentarzem filmik z waszą nazwą, bo będzie niedługo losowanie. Więc zapraszam. W ogóle się przebierzemy, bo coś już nie pasuje ten look. Ale tak w sumie ładnie jest. W ogóle była noc hakerów, kto, kto pamięta. Ach, te noce hakerów. Zawsze inne. Ne. <laughs> Dobra, jakoś się ładnie ubierzemy. T, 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 T. Dobra, nagrywamy i zmienimy sobie animkę. Dobra, to zmienimy sobie na taką. Niestety w tym programie, co nagrywam, nie umożliwia mi to sprawdzenie. No, ale jest pokazane, ale nie, nie widzę tego, bo to jest tak bardzo małe. Kurde, ktoś tam mnie puka X D. Dobra. Mm-hmm. To my idziemy teraz na zakupy. A raczej tutaj idziemy pozbierać sobie prezenciki. No i co ogólnie? No i ogólnie... <laughs> Nie, nikt nie pisze hej it. Hello darkness, my old friends. W ogóle prankujemy dzisiaj ludzi. Niech ktoś napisze, hej, it, idziemy do kawiarni. Idziemy do chatroomu, idziemy do chatroomu, idziemy do chatroomu. W ogóle podobają mi się takie straszne looki. Dla mnie są one spokso, lokso i... Um, ale dobra. Mm, mam nadzieję, że nie ma za dużo szumów, ani niczego. E, dobra. O, coś... Boże, ona się zacięła. Boże. Dobra. Dobra, napiszemy, że nagrywamy. Dobra, ciekawe, czy ktoś się napisze.
E, dobra. Tak, pozdrawiam wszystkich, co tu są. Mm, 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 mm. Będziemy tak chodzić do mnie. Zjem, zjem ci matkę. Illuminati! Te, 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 re, te, te. Te, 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 te. Illuminati. Moi widzowie to pomidory, moje wi- moi widzowie to wilki, kurde. O Boże, jak nie rozumiem tutejszej młodzieży. Ach. Ej, co ty napisałaś? Ach, nie wiem. Kurde. No i... Dobra. Tu, tu, tu. Dobra. Potańczę koło niej. Mm, mm. Dobra, pochwalę się moimi animakami. Ja wiem, co zasłonię ją. Zasłonię ją, haha, wielkim zamkiem. Mm, mm. Yep, man. Sprzedaj mi matkę. <laughs> Boże. Za dzieci. Jestem głodna. Nie sprzedam ci matki. Boże, co się tu dzieje? A jakiś demon, demon, demon mnie zaprosił. Ludziu, masz jakiś... Nie wiem, co się tu ogarnia na tym odcinku, ale ogólnie to już będzie koniec. Dobra, to co? Widzimy się w następnych odcinkach. No to co? Cześć! Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.